Wiecie co? Wczoraj urodził się jeszcze jeden kurczak. Musieliśmy pomóc wyjść mu z jajka. No więc teraz są dwa kurczaczki. I to by było na tyle. Prześwietliliśmy resztę jajek z babcią. No i te jajka były albo puste, albo obumarły na bardzo wczesnym etapie. I resztę jajek wyrzuciliśmy. A co ty tam miałeś za ptaszki? To twoje? Zobacz, ten żółty, jaki puchaty już jest. Widziałeś? I to twoje ptaszki, tak? I ty się nimi opiekujesz? Arciu, opiekowałeś się tymi ptaszkami, tak? No to super. Dobrze, że ty jesteś taki opiekuńczy. Widzisz, Arciu, jak one mają tu dobrze? Tu mają grzejnik, tu mają lampkę, tu mają folię, żeby im odbijała ciepło i jeszcze termofor napełniony ciepłą wodą. A ten ciemny to jest taki czort. On tak bił tego drugiego, bo ten ciemny jest starszy i on wie, że jest silniejszy. No i przyniosłam mu wczoraj tego jasnego, o, już go dziobnął. I on go cały czas bił, dziobał go po oczach, po dzióbku, cały czas go spychał z tego termoforu. Nawet jak on gdzieś poszedł sobie w różek, to on dalej za nim chodził i go bił. Ale teraz już się tak w miarę dogadali. A ten jasny jest taki kochany, on się tak przytula do wszystkiego. Główkę kładzie na termofor, do rąk się przytula. Taki naprawdę taki słodziak do zjedzenia. Opiekowałeś się nimi, tak? On by chciał je tak wylizać, ale jak on je liże, <laughs> to by im głowę urwał. Ten jest w ogóle taki bardziej strachliwy, ten ciemny. A ten jasny tak się raczej przytula, taki kochany jest. Nie? Słodziaki. I ten jasny to jest chyba Leghorn, a to jest taki kundelek. To jest po tym drugim kogucie, nie po Stasiu. Nie liż, Ares, bo im krzywdę zrobisz. Ty masz za duży język, żeby je lizać. No, także Tasiu nie ma dziecka. Ale babcia nastawia dzisiaj inkubator i może jeszcze będzie szansa, że Stasiu będzie miał dziecko. Ty już masz doświadczenie, nie? W opiece nad takimi ptaszkami. Arciu ma doświadczenie, bo Arciu się opiekował Stasiem. Tylko że Stasiem to on mógł sobie wychodzić do ogródka. A te bidoki będą w domu siedzieć całymi dniami. Bo jest za zimno.
No co, chciałbyś coś zrobić im, ale nie wiesz co. No nie możesz ich lizać. Nie możesz lizać, bo im krzywdę zrobisz. Zobacz, jakie to są ładne ptaszki. Eleganckie, nie? Arciu ma dwóch dzieci teraz adoptowanych. No śliczny jesteś. Śliczny. Znowu się do was przyzwyczaję i będzie mi żal was. Zobaczcie, jaki on ma kuperek. <laughs> Zobaczcie to. Nie mogę ostrości złapać. Widzicie? Zobaczcie, jaka dupka. <laughs> Nie mogę, jakie one są słodkie. Ale to jest aż niemożliwe, że tylko dwa się wykluły. I to jeszcze tak ledwo, ledwo. Bo obydwa trzeba było wyciągać z jajka. Słodziaki. Jak Stasiu miał trafić do kurnika, to też mi go było żal. I chodziliśmy cały czas do niego i go pocieszaliśmy. Ale Stasiu się później odnalazł. No, tylko że Stasiu był kogutem. A to mi wygląda na dwie kurki. Nie wiem, może ktoś się bardziej zna, bo Stasiu to miał naprawdę taki kogucią twarz. A one mają takie słodkie ryjki. Takie dziewczynki. Ale ten to ma śmieszne kolory. Ares jaki skupiony. Ares ochroniarz? <laughs> Nie możesz ich lizać. Nie możesz tak robić. Ja wiem, że ty byś bardzo chciał. Ja normalnie głowa za chwilę eksploduje, jak ich nie poliżę. On całą noc ich pilnował, bo one płakały. Nie, Arciu? I Ares co chwilę wstawał i tam zaglądał, czy wszystko z nimi jest okej. Musimy im wymyślić jakieś śmieszne imiona. Na razie strzelamy w imiona dla dziewczyn. Chyba że ktoś się zna bardziej niż my i nam powie, czy to są dziewczyny, czy tu jest jakiś chłopak. Ale możecie wymyślać jakieś śmieszne imiona. Dobra, słuchajcie, wracacie do siebie, bo zmarzniecie. Bo wy macie takie delikatne futerko. Nie? Trzeba kurczaczki na termofor położyć. Tak, ty jesteś kochana, jesteś słodka. Też jesteś słodki, ale ty jesteś luj, bo ty ją bijesz. No, ty jesteś taka dziewczynka kochana. Tak? Taka dziewczynka. Musiałam je odłożyć, bo moja psychika nie potrafi wytrzymać tej słodkości i jeszcze je zgniotę. Nie? Ty byś też je tak zgniótł, nie? Takie są słodkie. Okej, możesz biec. A czemu się nie rozpędziłeś? Bo się załamałeś, że masz tylko dwójkę dzieci do adopcji? I babcia dzisiaj pożycza inkubator, więc dzisiaj jest ostatni dzień zbierania jajek, więc to, co teraz zbierzemy, to musimy włożyć do inkubatora.
A no i musimy dodać, że ten jeden kurczak jest z naszych jajek, a ten drugi jest z jajek niespokrewnionych z naszymi kurami, bo wzięliśmy od kogoś jajka. Zobacz, Ares, to jest potencjalne dziecko. Się nie śmiej, nie możesz go zjeść, bo tu jest dziecko w środku, tak? Daj mi najlepiej to wiadro, bo jeszcze uszkodzisz. Będę sama wkładać, dobra? Dobra. Jeden jest. I co jest więcej? Zobacz, mam drugie potencjalne dziecko. Tak? Wkładamy do wiaderka. I może jeszcze ta kura coś ma. Mamy jeszcze jedno dziecko. Dzisiaj kury nie biegają, bo jest bardzo zimno i bardzo mocno wieje. Tylko wymienimy im wodę. Babcia mówiła, że przez to, że je wypuszczamy w mróz, to przestały się nieść i dlatego właśnie mamy tylko 3 jajka. Ale tam chyba babcia odłożyła jeszcze. Dobra, chodź, Aresław. O, tutaj, tu jest ojciec. Widzicie? Poczekaj, przesuń się, Ares. Zobaczcie, on ma takie piórka na nogach. I ten, co się urodził, też takie ma. No, a Tasiu nie ma piórek. Dlatego to nie jest dziecko Stasia. Nie, Tasiu, nawet Tasia dzisiaj nie puszczamy. Wiesz, jak jest zimno? My sami uciekamy do domu za chwilę. Wiesz, Tasiek? Zobaczcie, te kurczaczki będą kiedyś takie wielkie jak Tasiu. A Tasiu też był taki maleńki. Wiesz, gdzie babcia schowała jajka? Tutaj u góry. Oj, babcia chyba nie zaszalała, zobacz. Jedno. Jedno jajko, a my mamy 3. Niedobrze, Ares, będzie mało dzieci. Nie rób tutaj. To nie jest do jedzenia. To są dzieci. Dobra, musimy się z nimi obchodzić bardzo delikatnie, tak? Żebyś nie puknął mnie przypadkowo. Chodź, pójdziemy tędy, chodź. Dobra, Arciu, wiesz co robimy? Idziemy zobaczyć jeszcze raz do szczura. Chociaż ja już straciłam nadzieję, czy ten szczur się złapie. Ale musimy iść zobaczyć, nie? Bo my tą pułapkę tam otworzyliśmy. Koniu, śpisz? <laughs> Jak się spojrzała. Nie śpisz? Dobra, to nie śpi. Dobra, Ares, bo jest bardzo zimno, więc idziemy szybko sprawdzić, czy jest szczur i idziemy do domu. Dobra? Dobra. To piątka. Okej. A co ty znalazłeś? Pokaż, chodź do mnie. Pokaż, co masz. Taką brudną zabawkę znalazłeś? A to nawet nie jest twoja zabawka. On chce iść na pole. Nawet nie wiecie, jak jest dzisiaj zimno. Wieje mrozem normalnie. Dobra, idziemy odłożyć jajka. Czekaj, Arciu, dzieci odłożymy, bo zamarzną. Chodź najpierw szczur. Najpierw szczura musimy złapać. Puść tą zabawkę, puść. Dobra, idziemy tam.
Poczekaj. Idź za mną. No nie, zamknęła się znowu. Ja nie wiem, Ares, co tu się dzieje. Zamknęła się, możesz przyjść. Zobacz. Ares już to przestała nawet obchodzić. Jaka dziura! Ja. Rex, ty nie jesteś terierem przypadkiem? Teriery nie łapią szczurów? Dobra, otwieram i uciekam stąd, bo ja się boję tej dziury już powoli. Zobaczcie to. Tam jest dziura i tu jest dziura. One tu mają tunel. Dobra, kładę tutaj. Ja nie <laughs> wierzę. Czekaj, Ares. Zostawiam to tak. Ja już straciłam nadzieję. Już nawet nie liczę, że go złapiemy. Chodź, myszko. Rex, chodź do domu. Żadne pole, jest za zimno. Później pójdziemy. Ja się muszę ugrzać, bo ręki nie czuję. Tak, ale czekaj, zobaczę, czy kury są dobrze zamknięte. Widzisz, nie było aż tak dobrze zamknięte. Stajnia. Stajnia jest dobrze zamknięta. Dobra, Aresław do domu. Ja nie idę z tobą na pole, chodź. Chodź do domu. Później może przestanie wiać, wiesz? To później pójdziemy. Skakuj.